Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto Baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za Nim, rzekł do nich: Czego szukacie? Oni powiedzieli do Niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny dziesiątej. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana. Ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Oto słowo Pańskie. Droga wiary jest drogą świadomości, e, świadomego wybierania. E, Gdzieś kreśli nam to pierwsze czytanie, przypominając, że są właśnie dwie drogi. Tak? I jedną z nich chcę wybrać. Chcę wybrać tą Bożą, Bożą drogę. Ta droga jest drogą świadomości własnego grzechu, ale też jest drogą świadomości tego, kto te grzechy gładzi. I w tej całej świadomości, to, że chcę iść za Bogiem, to, że jestem człowiekiem słabym i grzesznym, to, że mam Mistrza Jezusa Chrystusa, tego Baranka Bożego, który gładzi wszelki grzech. Z tego Ewangelia pokazuje nam, że właśnie rodzi się to, to pragnienie wejścia w relację z Nim, świadomą. To pytanie uczniów idących za nauczycielem, gdzie mieszkasz, jest właśnie tym pragnieniem zatrzymania się przy Chrystusie, mieć jakiś właśnie lepszy obraz.
I to ma jakiś podwójny wymiar, tak? Zobaczyć środowisko to Chrystusa, ale myślę, że tu jest jeszcze to drugie dno, które, gdzie Jezus pokazuje im, gdzie On tak naprawdę mieszka, skąd przyszedł i dokąd zmierza i gdzie my mamy iść. Że chce im pokazać ten dom niebieski, Królestwo, Królestwo Niebieskie. Więc niech, niech ta potrójna świadomość e, pomoże nam wejść w tą, w tą relację e, z naszym Mistrzem, e, Barankiem Bożym. E, niech otwiera nam nas na, na łaskę, jaką chce nam dać. Niech Maryja Niepokalana, jako ten dom złoty, jako ta arka przymierza, e, wspiera nas w tej drodze.